Hej, cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś kolejny raz Nokia N95 8 GB. Tym razem telefon, którego nie kupiłem w pełni sprawnego, tylko kupiłem, uwaga, uwaga, w stanie nieznanym. Ale działa, tak? Może co było uszkodzone? Rzecz prosta. Bateria. Bateria była uszkodzona. Moi drodzy, była tutaj inna klapka z całkiem ładnym napisem Nokia N-Series. Niestety ktoś mi tą klapkę połamał. Albo kot, albo mama. Podejrzewam, że kot, bo kot łazi wszędzie. Ale napis T-Mobile ładnie się zachował. Ogólnie ten telefon jest z zagranicy. Zresztą co widać po tym, że nie ma polskiego języka. Mamy tutaj aplikację od T-Mobile'a. Słuchajcie, telefon jest bez SIM-locka. Dość długo loguje się do sieci, bo około 5 minut, jak nie 8, ale loguje się. Tutaj mam do porównania drugą N95. W drodze jest do mnie trzecia, dzisiaj mam niedzielę, pewnie jutro do mnie przyjdzie, kupiłem jako uszkodzoną, bo mam trochę części, mam taśmę, mam jakieś tam części drobne typu złącza, jack, DC do ładowania, no ale mniejsza. Ta, moi drodzy, Nokia ma oryginalny wyświetlacz. Do czego zmierzam? Ta Nokia ma tutaj jedną delikatną wadę szybki. Widzicie to? O, teraz myślę, że to będzie elegancko widoczne. To jest pęknięcie. I prawdopodobnie to pęknięcie powstało wraz z uszkodzeniem wyświetlacza, ponieważ tu wyświetlacz jest nieoryginalny. Jest to zamiennik. Nie wiem, czy chiński, nie sprawdzałem tego. Natomiast co najśmieszniejsze w tej Nokii, co kupiłem w stanie nieznanym, jest oryginalna taśma LCD. Mało tego, jak coś wam zaraz pokażę, to pewnie wyskoczycie z butów. No, coś zwiechę złapała. Gwiazdka, kratka 9270 2689 kratka. Lifetime 45 godzin 3 minuty. Zatkało kakao. Sprawdzimy sobie w drugiej N95. Tu już jest, moi drodzy, nowa taśma.
Tu już mamy ponad 300 godzin. Także tu macie dowód, jaki to ma sobie życia. A jaki ma telefon w stanie nieznanym. Mało tego. Szybka praktycznie bez rys. IMEI się pokrywa z tym, który jest na naklejce, czyli płyta nie była podmieniana. Teraz tak, czy aparat działa? Ono działa. Przedni aparacik też działa, tu widzicie telefon, którym nagrywam, czyli iPhone. Wszystko działa. Nawet słuchajcie, klawisze te działają. Nie będę puszczał muzyki, chociaż mogę chyba wejść w odtwarzacz. Nie, bo od razu mi odtwarza, dobra. Telefon, z tego co pamiętam, z Niemiec sprowadzony przez poprzedniego właściciela bądź właścicielkę. Już nie pamiętam, od kogo go kupiłem nawet. Tego, moi drodzy, złożyłem dosłownie kilka dni temu. Kupiłem, bo mój miał uszkodzoną płytę. A dokładnie miał uszkodzony ten przycisk. Był wyrwany po prostu, bo już tyle razy był lutowany, że te ścieżki po prostu nie wytrzymały i poodpadały. Słuchajcie, tu, moi drodzy, jest też angielska płyta, czy tam zagraniczna bardziej prawdopodobnie. Ta już jest bez simlocka, bez brandu. Zresztą co widać, zero napisów. To jest, moi drodzy, obudowa, z tego co pamiętam, ta jest oryginalna, natomiast klapkę w swoją dałem. Bo tak, bo mogę. Tutaj IMEI również się zgadza, ten, który jest przypisany do płyty z tym, co jest na nalepce. Co tu w niej było uszkodzone? To będzie taki może combo odcinek. W tej był uszkodzony wyświetlacz. Slider był zatarty. Taśma była jeszcze ok, to była też również taśma oryginalna. Z dwóch złożyłem jedno, tak? Proste, logiczne, że jak się ma dwa telefony z różnymi uszkodzeniami, to można z nich złożyć jeden. Idzie do mnie trzecia N95 8 gigówka w stanie nieznanym, kupiona za 85 zł z przesyłką pobraniową.
Obstawiam tam albo również bateria, albo taśma LCD, bo ekran wyświetlacz, znaczy się, wygląda w miarę ok. Także coś z tych dwóch będzie uszkodzone. Nie wiem, może obie będą rzeczy do wymiany. No ja te dwie rzeczy akurat mam, także no problemu. I słuchajcie, mam jeszcze do Was jedno pytanko. Może wiecie, gdzie dostać te plecy, co zasłaniają korpus? Oryginalne, nowe. Czyli z napisami Nokia N-Series, oryginalne, nowe. No, nazwijmy to plecy, tak. Zaraz Wam pokażę zresztą, o co chodzi. Może na tej. Od razu Wam pokażę zresztą. Tylko wyłączę ją w sumie. Czyli klapka. O, tu już widzę troszeczkę brudu zaszło. To nie było, powiem szczerze, otwierane od wielu lat. Ja to ostatnio pierwszy raz otworzyłem. Czyli taka, moi drodzy, część z klapką. Gdzie można takie coś oryginalne, nowe dostać? Nie chodzi mi o chińskie, że tych guzików nie ma, że napisu Nokia N-Series nie ma. Nie, po prostu chcę mieć oryginalne. Druga sprawa, chcę Wam pokazać śrubki. Nieruszane. Wiem, że aparat tego nie jest w stanie do końca uchwycić. Ale wierzcie mi na słowo, że ten telefon jest niegrzebany praktycznie. Poza wyświetlaczem to on jest 100% oryginał. I zaraz zresztą zobaczycie, że to jest brand T-Mobile'a. O, macie, T-Mobile. Data, dzisiaj mamy 28 listopada. Kurde, małe tu klawisze są, powiem wam szczerze. Może nawet nie tyle co małe, co niewygodne trochę. No, powiem szczerze, jak się nie korzysta na co dzień z takiego telefonu, to jest ciężko się do niego przyzwyczaić. Ustawione. Słuchajcie, ten telefon nie pamiętam, za ile kupiłem. Ten drugi <laughs> zresztą też. Ale być może wam nagram Unboxing to będzie chyba pierwszy od wielu, wielu lat. Unboxing tej Nokii N95 8 GB, która do mnie prawdopodobnie jutro przyjdzie. Najpóźniej we wtorek. I będziemy powolutku wracali do unboxingów. Od razu ją sobie na biegu nagram drugi film, jej diagnozę i ewentualną naprawę. Będzie to film podzielony na dwie części prawdopodobnie. Ewentualnie nagram samą diagnozę. Jeżeli się rozpędzę, to <laughs> może nie być co nagrywać z unboxingu, no ale spróbujemy. Dawno nie było takich odcinków combo. Druga sprawa, dawno nie było unboxingów, także trzeba powolutku do tego wracać. Któryś unboxing na pewno Wam nagram, bo czekam jeszcze na Nokia N8 i czekam jeszcze do tej Nokia N8. No, części powolutku będę zamawiał. Ją też będę remontował, tą Nokia N8. Stan nówka będzie praktycznie robiony. Dobra, słuchajcie, pewnie Was zanudzam. Trzymajcie się. Bajo. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w następnych filmach. Hejo.